Cześć! Dzisiaj zajmiemy się wibracją dnia urodzenia numer dwa, czyli dla tych urodzonych drugiego, jedenastego, dwudziestego i dwudziestego dziewiątego dnia miesiąca. Osoby te są skromne, empatyczne, wrażliwe, serdeczne, potrzebują wsparcia ze strony silniejszych osób, wolą pracować w grupie niż na samodzielnym stanowisku, często dopadają je wahania i wątpliwości, trudno jest im podejmować decyzje, lubią pomagać innym, posiadają zdolności dyplomatyczne, są uczuciowe, delikatne, tolerancyjne, tworzą ciepły dom, dbając o domowników, żyjąc blisko natury, wzmacniają swoje poczucie bezpieczeństwa. Posiadają świetne zdolności adaptacyjne, mają bogatą wyobraźnię i zmysł artystyczny. Dobrze by było, by pracowały nad swoim poczuciem własnej wartości i rozwijały umiejętność bycia asertywnym, a także powinny zwrócić większą uwagę na swoje potrzeby, a nie tylko na innych. Oczywiście osoby te mogą przejawiać również tak zwane negatywne cechy, jak nerwowość, nadmierna emocjonalność, zmienność, nieśmiałość, przygnębienie, naiwność czy nadmierną postawę poddańczą. Osoby urodzone jedenastego oraz dwudziestego dziewiątego dnia miesiąca zawierają w swoim dniu urodzenia mistrzowską liczbę jedenaście. Nagram o niej osobny filmik, natomiast kilka informacji dla Was. Osoby te mają ogromną intuicję, posiadają wewnętrzną wiedzę, poprzez którą inspirują innych do działania, potrafią wznieść siebie oraz innych na wyższy poziom rozwoju duchowego, mają magnetyczną osobowość, często posiadają dar uzdrawiania, mają również głęboki umysł, który chce dotrzeć do sedna sprawy. Mistrzowska jedenastka to wibracja przebudzenia i doskonalenia wewnętrznego. To tyle na temat wibracji dnia urodzenia numer dwa. Jeżeli interesują Cię szersze informacje odnośnie tej wibracji, sprawdź mój filmik odnośnie wibracji głównej dwa, ponieważ tam znajdziesz też dużo informacji o sobie. Sprawdź również mój pierwszy film odnośnie wibracji dnia urodzenia, żeby dowiedzieć się, czego dotyczy ta wibracja oraz jak ją liczyć. Dzięki za wysłuchanie tego filmiku i zapraszam na kolejny. Do usłyszenia.